Hej, cześć, czołem. Dziś pokażę Wam, jak zainstalować sobie multiplayerową wersję gry Euro Truck Simulator dwa. Zacznijmy od tego, że wejdziemy sobie na stronę Facebooka slash E T S dwa M P official i klikniemy sobie Enter. Teraz zobaczmy najświeższe informacje z tej strony. Co jakiś czas, co każdy update są tutaj dodawane nowe różne powiadomienia, paczki z klipami. Wchodzimy sobie na to, ściągamy to. Uwaga! Jeżeli macie taki sam problem, klikacie sobie kontrol J, odzyskaj złośliwy plik. Mimo to czekam, aż się ściągnie. Jeszcze chwila, o, już jest. Otwieramy sobie. Mamy tutaj install E T S dwa M P. Klikamy, dajemy uruchom. Czekamy chwileczkę. Uruchamiamy. Zgadzamy się oczywiście. Przechodzimy dalej. Akceptujemy licencję. Dalej, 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 dalej. Czekamy chwilę. Gra się nam powinna sama załączyć. Ale uwaga, do gry potrzebujemy st-, platformy Steam. Więc wchodzimy sobie na platformę Steam. Czekamy chwileczkę. To nam wystarczy. Teraz idziemy na pulpit po naszą ikonę ładowania gry. Klikamy nią dwukrotnie. Czekamy chwileczkę. Mijamy sobie ekran logowania. Wybieramy profil i gramy. Bardzo wiele osób zadawało jeszcze mi takie jedno pytanie, krępujące dosyć. E, czy będzie możliwość gry multiplayerowej na nielegalnych kopiach gry? Odpowiedź brzmi: nie mam pojęcia. Nie toleruję lewactwa ani lewego oprogramowania. Wszystko, co mam, jest legalnie nabyte. Klikamy sobie jazda, kierunek pracy i zadanie szybkie. I cieszymy się grą. Łączenie połączono stabilnie, jest ok. Jeżeli macie taki problem, że macie w domu kupioną wersję pudełkową, żaden problem. Wchodzicie sobie na stronę steam community kropka com, ściągacie oryginalną, e, aplikację Steam, wchodzicie tam sobie, już to może zaraz pokażę, e, Steam biblioteka, wszystkie gry, dodaj grę, E, Aktywny produkt Steam, wpisujecie tutaj sobie dalej, dajecie sobie zgadzam się i podajecie klucz waszej gry. Gdy to wam przejdzie, dajecie sobie dalej i później E T S zawidnieje tutaj na waszej liście gier. Aby grać w trybie multiplayer, potrzebujecie również w dodatku D L C Ekspansja Polski, bądź po prostu złotej edycji Gold Bundle. To by było na tyle, myślę. Trzymajcie się.